Pierwsze oznaki akcji Movember na polskich parkietach odnajdujemy dwa lata temu w trakcie meczu Wisły Płock z Kifem Kolding. Ten wąs to Movember, akcja zachęcająca mężczyzn do badań na raka prostaty. W Danii wielu z nas zapuszcza wąsy w listopadzie.
Krzysztof Bandych, witam Państwa.
Część z nas zapuszczała wąsy już wtedy, część jeszcze nie. Teraz trener Lis wygląda nieco inaczej i to nie ze względu na Movember, ale do akcji włączyła się spora część zawodników Superligi, choć z różnym skutkiem.
No u mnie generalnie z tym zapuszczaniem to troszeczkę tak e, ciężko. Mój zarost nie rośnie tak szybko jak, jak zapewne zarost e, moich kolegów.
Naprawdę dziwnie się czuję, bo ja zawsze mam pełny zarost, także teraz go nie mam praktycznie w ogóle i chodzenie z samym wąsem to po prostu jest dla mnie jakaś masakra.
Wąsów już, jak widać, nie ma. Oczywiście <laughs> nie wytrzymałem presji zespo- ze strony zespołu.
Boję się, że już go nie zgolę.
Na razie mamy jeszcze brody, ale niedługo je zgolimy i zostawimy samy wąs.
Wspieram akcję, staram się to robić e, rzetelnie, także pokazuję to, co mam, tak mi rośnie, tak zapuszczam.
Niestety nie zostałem obdarzony bujnym zarostem, ale jako ambasador staram się pokazać to, co mam i na razie wyhodowałem tylko tyle.
Ja by też puścił, ale ja nie mam, ja muszę <laughs> półtora miesiąca puścić, żeby miał troszeczkę włosy.
Ponoć Adam Skrabania chciał wziąć udział, ale żona mu nie pozwoliła.
Jak mówię, no ktokolwiek uznaje, że jest inaczej, że żona nie decyduje, kłamie, a u mnie jest podobnie. Żona powiedziała tak, ale jeszcze przekonuje dzieci.
Partnerka jak na mnie patrzy, to mówi, mam nadzieję, że niedługo ta akcja zabierze końca.
Powiem szczerze, że raczej bym unikał tego tematu. No szczerze tak powiem, że była bardzo niezadowolona.
Ale nie o wąsy tu przecież chodzi. Najważniejsze jest zdrowie.
Myślę, że to jest dzisiaj taka choroba, co, co atakuje wszystkich.
Niedaleko właśnie w Lublinie będzie można się przebadać. Niedługo ja się wybieram i myślę, że część facetów też się tam uda.
Mam plan się przebadać razem z Maćkiem. Właśnie mamy plan pojechać do Gdańska i zrobić te badania.
Z reguły nawet wiem po sobie, że mężczyźni rzadko no, chcą chodzić do lekarza, więc na pewno ta akcja jest bardzo dobrym pomysłem.
Dlatego nagłaśniamy i zachęcamy raz jeszcze, bo mimo problemów...
Żona się nie odzywa, mama nie dzwoni, ale damy radę, to tylko miesiąc.
Właśnie, to tylko miesiąc. Zatem panowie, zapuszczamy i badamy.